Więc cisza medialna, która obowiązuje od 12 dzisiejszego dnia do zakończenia zawodów do godziny 8 rano. Idziemy zważyć największą rybę, która prawdopodobnie została złowiona.
Jest godzina, patrzymy, 10:15, 22:15, 22 września.
Września, tak.
O godzinie 8 23 września zakończenie zawodów. Idziemy zważyć karpia 16,5 kg na stanowisko numer 19.
19. Taką informację dostaliśmy, że taka ryba została złowiona i prawdopodobnie będzie to największa ryba zawodów. Jeżeli oczywiście do rana nikt tego wyniku nie pokona.
Grojbas. Węgier.
Jest?
Jesteśmy na stanowisku numer 19.
19.
19.
Numer 19. Karp 16,5 kg.
Tak,
Myślimy około.
Prawdopodobnie.
tak po pierwszym ważeniu wstępnym.
Po pierwszym wstępnym wrażeniu.
Właśnie sędzia paruje wagę.
Spokojnie. Marcin, weź jeszcze tam wiaderko, w tym dużym wiadrze jest.
Wodę?
No to jest klasyczny karp wygoniński, właśnie taki czarnuch.
Goły.
Goły czarnuch, tak.
Jest godzina 10:30.
No faktycznie macie rację.
No i zaraz wszystko się wyjaśni.
To jest taka waga.
Tu mamy?
Uwaga.
Oj, tak się krzywo troszkę.
Oj kurde, tak.
Uwaga. Żeby tylko worek do ważenia to wytrzymał.
Ja mam suchy worek, mówię, ale to trochę
Nie, nie.
Nie, nie, to wszystko w jednym worku jest ważone.
kijowo by byłoby, bo... Tak jest, komisyjnie.
Tak. Dobry worek jest ważnym workiem.
Zaczepiana waga.
Teraz niech komisja nie przeszkadza.
Komisyjnie.
16. Prawie 17, ty.
A raz.
Puść, puść.
Tak.
Jeden, ile?
Prawie 17, a 16, 6.
6, 6, 8?
16 600.
16 600.
Tak jak mówiliśmy.
Tak.
Tak,
Bez kozery.
No to gratulacje.
bez kozery, panie.
Największa ryba zawodów.
Tak.
Dziękujemy. Masz wodę troszkę?
Na Chrisa klona.
Na Chrisa Krona. Chris ma dużą wódkę u nas.
Chris hot. Hot dla Chrisa.
Ale Chris klona nie zrobił.
Chris zrobił klona, a my ino założyli.
Chris specjalnie dla nas robi.
I pyszczek byśmy na pysk zobaczyli.
Piękna ryba. Dwie bojle 20. To jest pikuś dla takiego.
Ile trwał hol?
Powiem, około 10-15 minut, powiem, że nie spodziewaliśmy się.
No, chwilę była zabawy.
Wszedł do podbieraka i mówię, a jakiś taki nieduży, bo po grzbiecie, nie?
A ja go nie mogłem.
Ale jak kolega nie mógł go podnieść, to się śmiałem z niego.
Nie mogłem go podnieść z wody, no.
Mówię, co ty? Ale rzeczywiście, we dwóch go podnieśliśmy i dopiero kawał ryby, nie?
Mówię kawał lochy.
O tak, dobrze. No.
My przypłynęliśmy, tak popatrzyliśmy na niego. Mówię, nie no, wyciągam wagę, bo tak z reguły nie wyciągałem swojej wagi, nie? Ale i na wagę wytarowałem, no pokazało mi 16,5. No mówię, nie no, dzwonimy. Jakby pokazał 15, to byśmy nie zadzwonili, bo mówimy, no nie byłoby. Jeden dołek z tego dołka ryby.
No.
O której godzinie było branie?
21:40.
Kto?
Widziajło.
Proszę o autograf szczęśliwego łowcy. Dzięki.
Proszę. Masz go?
To nie czwarte ryby, nie?
Tam za tą kępę, nie?
Czwarte ryby, nie?
Mhm.
No, lubiamy są. Mogą być.
Lekka mrzawka.
Nie przeszkadza w tym momencie.
W tym momencie całkiem nic nie przeszkadza.
W tym momencie wcale nie przeszkadza.
Tak.
Lekka mrzawka u sąsiadów czkawka.
Tak jest.
Czyli co, pierwsze miejsce aktualnie?
Albo drgawka.
<laughs> Nie, chyba jeszcze nam zabraknie.
Nie. Nie możemy mówić.
Chyba nam zabraknie
Nie możemy.
Także temat jest do 8 rano dopiero.
jeszcze. Policzymy, ale powiem tak, w tym momencie <laughs> najważniejsza była ta waga tej ryby.
Jak zweryfikujemy wszystkie wyniki. Zawody jeszcze trwają.
No.
I powiem, a jeśli nie, to i tak będziemy zadowoleni, że nie będzie to pierwsze miejsce.
Tu macie sponsora nagrody za największą rybę.
To akurat była możliwość jeszcze zobaczenia bezpośrednio tej ryby zaraz po holu.
Noc jeszcze długa.
Tak jest.
Tak jest.
Dopóki wędki w wodzie. Walka trwa.
Ten żyje tam?
No myśleliśmy może z nim tam porku.
To się moczy.
<laughs>
Nie no, zważona jest, to już nie musi tam stać i pilnować, żeby nie uciekła.
Tak, właśnie. No.
Nie ma będzie siedział.
Woda się ciepło zrobiła.
Może tak?
Bo już się w ogóle ciepło ci zrobiło.
Gorąco. W ogóle 25 stopni.
Adaś, w każdym bądź razie.
Tak jest.
Dobra, panowie, dzięki.
Dziękujemy bardzo za tak szybkie przyjście.
Gratulacje,
Dzięki.
My jesteśmy 8 rano
gratulacje.
Tak jest, tak jest.
tutaj. Okay.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobrej nocy.
Niespokojnej.
Niespokojnej.